Dzień dobry przy wtoreczku. Jak zacząć dzień? Kurkuma, taki shot. Dziwny smak, ale działa przeciwzapalnie i polecam tak zaczynać dzień. I do zobaczenia później.
Yo, yo.
Jestem już przed swoją tablicą. Wczoraj odcinek załadowałem w końcu po wielkich bólach, jednak dwumiesięczna przerwa to sprawia, że trochę się wychodzi z sprawy. Natomiast e, dzisiaj, dzisiaj będę realizował jeden swój taki wielki niecny plan związany z bieganiem w pięknych okolicznościach przyrody, ale o tym później. A teraz, jako że muszę się przemieścić, e, temat na dziś. E, Mówiłem o tym, że ja mam problem, który trwa już trzy lata, który od roku jest serio problemem, takim bardzo mocnym i chciałem o tym porozmawiać. Co zrobić, jeżeli jest jakiś długoterminowy problem i rozrysowałem to w ten sposób, że tutaj jest właśnie to źródło długoterminowego problemu. I teraz, co się dzieje? Taka sytuacja, która jest sytuacją tego typu, że wisi ci nad głową i jest trochę jak taki damoklesowy miecz, który jest zawieszony nad szyją i może w każdej chwili ci ją przeciąć, odciąć głowę. Zdajesz sobie z tego sprawę, niby jest to tylko zawieszone, niby nic się nie dzieje, ale po prostu jest ten ciężar, który jest na, na barkach i on jest taki bliski. To ma wpływ po prostu na ciebie. To jesteśmy my, to jestem ja, to jesteś ty i czasami skutkuje to tym, że ten cały problem powoduje takie rzeczy jak zamartwianie się, negatywne myśli, wymyślanie negatywnych scenariuszy, czyli negatywne myślenie o tym, co będzie w przyszłości, że pójdzie coś nie tak, nie po twojej myśli, jednak, jednak po prostu yy, ta klątwa cię dopadnie i coś złego się stanie. Pierwsza rzecz, która jest w przypadku takiego problemu, jeżeli coś miało jakiś skutek, to jest powiedzieć sobie, że stało się. Stało się. I teraz y, takie rzeczy jak tutaj, to jest po prostu oszukiwanie się, bo to jest takie myślenie, co by było, gdyby. A co by było, gdyby, to jest snucie jakiejś wizji, to jest wymyślanie sobie rzeczy, których nie ma po prostu. Nie ma, stało się. Było, stało się, jest, um, trzeba lecieć dalej. I problem jest taki, że jest to całe zamartwianie się, wchodzenie w negatywne rozmyślenia i tak dalej, i tak dalej, powoduje często brak działania. I też takie emocje jak rozpacz, rozżalenie, złość, gniew i nawet można wpaść w depresję, co już jest skrajnym przypadkiem, ale jeżeli to się To jest długoterminowy, długotrwały problem, no to może dojść do tego, że, że twój nastrój się tak bardzo pogorszy, że wpadasz w depresję. I teraz jedną rzecz tutaj wymieniłem, złość i gniew. Um, nie chcę powiedzieć, że nie ma czegoś takiego, to nie są negatywne koniecznie emocje. To są emocje, emocje należy traktować jako coś, co sygnalizuje tobie, w jakim punkcie, w jakim momencie jesteś w tej chwili. I gniew do pewnego stopnia jest dobry, bo jest po prostu reakcją na to, że coś cię przygniata i, i nie chcesz się temu poddać, więc to może być dobre. Natomiast jest gniew taki bardziej konstruktywny i niekonstruktywny, ale o tym dzisiaj nie będzie. I teraz co się dzieje, jeżeli drążymy, jeżeli tutaj się oszukujemy? Możemy wpaść w coś takiego jak rozmyślanie o tym, że stała mi się krzywda, niesprawiedliwość, albo o tym, co inni mi zrobili i skupianie się na tych negatywnych emocjach. I to jest skupianie się na okolicznościach. I teraz e, tego nie chcemy robić. To za chwilę powiem dlaczego. Pierwsza rzecz, stało się granice. I teraz tak, z tym źródłem problemu można powiedzieć, to może być sytuacja jakaś, a może być to osoba. Powiedzmy, że masz wroga, powiedzmy, że masz kogoś, kto cię gnębi, jakiegoś oprawcę. To jest opresja. To jest sytuacja opresyjna, czyli taka, która trwa bardzo długo i po prostu ciśnie. Co jest najważniejsze? Postawić swoje granice. Zastanowić się, gdzie jestem ja, gdzie są moje potrzeby i moje dążenia. Czyli czasami jest tak, jeżeli to jest osoba, jeżeli to jest jakiś związek, że wchodzimy w pewne rzeczy i gubimy swoje potrzeby i swoje cele, bo te dążenia to są po prostu, to jest nic innego jak cele. I teraz to jest bardzo złe, bo tracisz swój grunt, swój fundament, a coś ciebie musi zasilać. Jeżeli nie masz tego, to będą ciebie zasilały niestety te złe rzeczy, bo nie masz tego swojego fundamentu. Więc to jest bardzo ważne, żeby odzyskać ten swój fundament i postawić granice. Więc stawiasz granice, jeżeli to jest ktoś, kto coś ci wmawia, z czym się totalnie nie zgadzasz, mówisz, że nie zgadzasz się z tym. Jeżeli jakaś sytuacja może przemocowa ma miejsce, trzeba postawić temu kres. Okej, czasami nie mamy siły samodzielnie, żeby to zrobić, natomiast można skorzystać z jakiejś pomocy, jakiejś instytucji, która przeciwdziała przemocy, na przykład policja.
Um, kolejna sprawa. Zamykamy to, ale nie w taki sposób, że nie negujemy, więc absolutnie nie. Nie stało się, to jest uznanie, uznanie, że się stało. Są konsekwencje, czyli stało i są konsekwencje i trzeba zaakceptować. Trzeba zaakceptować to, że to, co się stało, być może w jakiś sposób też to spowodowaliśmy, natomiast wydarzyło się, są pewne konsekwencje, te konsekwencje trzeba zaakceptować, one nie znikną, nie przykrywamy tego problemu, nie oszukujemy siebie, nie drążymy, ale stawiamy wyraźne granice. I te granice to nie oznaczają zaprzeczenia temu, co się stało, absolutnie nie, bo wtedy wchodzisz w kłamstwo wobec siebie i wtedy nie jesteś szczery czy szczera wobec siebie. I nie ma możliwości do dalszego rozwoju. I wtedy warto trochę się zdystansować do tego problemu i znaleźć, odnaleźć na nowo swoje potrzeby i dążenia, określić je, zapisać. Ja mam zapisane swoje cele. Bieganie jest jednym z nich. Bieganie jest czymś, co mi na przykład daje energię i sprawia, że nie zasilam tutaj tej całej części zamartwiania się, tylko po prostu robię coś pozytywnego i nawet nie mam siły na to, żeby się zamartwiać. I to jest piękne. Ale ty masz swoje rzeczy, które mogą ciebie zasilać i to może być po prostu relaks, to może być wyspanie się dobrze i poleżenie w hamaku w pięknych okolicznościach przyrody i to jest też fajne, bo to jest twoje. Więc potrzeby dążenia, bo chcemy zmienić sytuację. Trzeba się skoncentrować na tym, co jest do zrobienia. I to jest bardzo ważne, bo to wszystko, co tutaj wypisałem, to są okoliczności tej sytuacji, tego zdarzenia. To są okoliczności. I osoby, które myślą w ten sposób, i to jest mentalność ofiary, koncentrowanie się na okolicznościach. I to jest droga donikąd. To jest droga donikąd, bo te negatywne emocje, które zasila cała sytuacja, poprzez jeszcze twoje jakieś scenariusze i myśli, powoduje tylko to, że to ciebie osłabia. Natomiast jak myślą zwycięzcy, zwycięzcy zastanawiają się, ok, stało się, co jest do zrobienia. Co jest do zrobienia teraz? Co jest do zrobienia teraz? Więc jest jakiś plan i z tego planu po prostu wynika, co jest do zrobienia teraz, dziś, jutro, pojutrze i tak dalej, i tak dalej. I tyle. Zostawiam Ciebie z tym do przemyślenia. Natomiast najważniejsze jest to, ofiary koncentrują się na okolicznościach, a zwycięzcy na tym, co jest do zrobienia teraz. I to jest oczywiste, że jak jest tragedia, Um, coś bardzo trudnego ci wisi na głowie, to jest czas, kiedy są różnego rodzaju emocje. To mogą być te emocje, to może być wiele innych emocji. Trzeba sobie dać trochę też czas, bo trzeba odczuć to i to jest oczywiste, że my nie jesteśmy jak um, kamień, tylko jak bardziej taka gąbka, która się odkształca i potem e, potrzebuje chwili, żeby wrócić do swojego pierwotnego kształtu. Trzeba to odczuć, nie wolno tego zanegować, zaakceptować, ale potem postawić granice, poświęcić dużo czasu, jeżeli trzeba, bo czasami trzeba dużo czasu zastanowić się nad tymi potrzebami, swoimi dążeniami, co sprawia ci satysfakcję i co ciebie zasila. Co mnie zasila pozytywnie? To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, które warto sobie zastanowić i z tego pewne potrzeby i dążenia wynikną. Określamy cele i po prostu robimy to, co trzeba, czyli nie wpadamy w depresję i w ten brak działania, który jest spowodowany przez różne negatywne stany, które cię osłabiają, tylko po prostu działamy. Działamy, ale krok po kroku, bo wielkich rewolucji nie ma. I tyle. A, a ja mam dzisiaj do przebiegnięcia jeszcze kawałeczek. I już z powrotem z bardzo ładnej posiadłości na Kaszubach w lesie. Tak to wygląda. I jestem tu dosłownie na parę godzin i plan jest taki. E, tam w głębi, gdzieś tam, ale to będzie później widać, jest jeziorko, które ma sześć albo sześć i pół kilometra długości. Za chwilę to pokażę na mapie i plan jest taki, żeby to jezioro obiec dookoła. Więc takie bardzo podłużne i tyle, i tyle. I to jest coś, co od dawna chciałem zrobić i dzisiaj bym potraktuję jako przygotowanie do, do maratonu. I tyle. Za chwilę na mapie, a ja już mam strój i buty. Ach, wspaniałe powietrze, naprawdę. Kaszuby uwielbiam. I już jest pomierzone, więc stosuję sobie mapy Google. Jesteśmy, ja jestem nad jeziorem Gowidlińskim, to jest takie jeziorko. I tak, jaki jest plan? Więc start będzie gdzieś, gdzieś mniej więcej tutaj. Tutaj jest zerowy kilometr i, i tak mniej więcej tam, gdzie się da przy jeziorku, żeby nie biec po szosie, tam gdzie są samochody, obiec całe jeziorko i tutaj szosą wrócić i w sumie wychodzi na to, że jest to siedemnaście kilometrów, czyli wcale nie tak źle. Taki jest plan.
Lecimy. Słuchaweczki już na uszach, dwie rzeczy w jednym. I będzie mi towarzyszył dzisiaj Arnie, Arnold Schwarzenegger, jego biografia Total Recall. Na razie przesłuchałem chyba z godzinę i warto, warto, jest ciekawie, także dwie rzeczy w jednym. Bieganie jest o tyle fajne, że można dużo książek czytać.
Tam, tam biegnę, stamtąd przybiegam. Tak to mniej więcej wygląda. Muszę przebiec tutaj dookoła, na drugą stronę i później tamtędy, tamtędy i gdzieś u góry. Lecę dalej. Stamtąd przebiegam. Druga strona jeziora. Można by było pokonać wpław. Natomiast ja muszę się dostać gdzieś tam do Gowidlina i zawrócić drugą stroną. Także jeszcze kawałeczek. Tam. Tam jest Gowidlino i zawrotka, a tu wygląda sobie to tak ładnie. I to jest chyba wyspa, albo to gdzieś tam. Nie, chyba to. Gowidlino i w tym miejscu zawracam i widać, że to jest wyspa i to jest wyspa. Ostatnio gdzieś na nią patrzyłem stamtąd. Ja lecę tam. I już chyba na samym zakończeniu, jak będę na miejscu, to nagram małe wideo. Natomiast jeszcze powrót. To jest tak jakby połowa drogi, może troszkę więcej.
Już dotarłem do hacjendy. dwadzieścia i pół kilometra, coś, coś takiego. Relaksacyjny bieg i teraz odpoczynek. I to tyle do dziś. A, troszkę poranione nogi, bo to był bieg e, przez las w dużej mierze. Ale warto mieć takie pomysły, robić swoje. A, i polecam. Do zobaczenia jutro. Pa!
Yo, yo.